trzydziestym dziewiątym roku francuski pisarz i podróżnik Marquis Astolphe de Custine, zmęczony pogrążoną w politycznym chaosie Europą, wyrusza do Rosji. Zamierza przyjrzeć się rosyjskiemu absolutyzmowi, aby zaszczepić na gruncie europejskim ideę, która w jego mniemaniu sprawdzała się w zadziwiająco sprawnie zarządzanym imperium. Wyjeżdża przerażony Rosją, panującym tam despotyzmem, biurokracją i zacofaniem. Swój przenikliwy opis stanu Rosji za panowania Mikołaja Pierwszego zawarł w książce Listy z Rosji, w której przestrzega świat przed rosyjskim imperium.
W oczach Rosji Europa jest łupem, który prędzej czy później dzięki waszym niesnaskom wpadnie w jej ręce. Sieje w was anarchię w nadziei, że wykorzysta ten rozkład, który zresztą jest zgodny z jej zamiarami. To powtórzenie dziejów Polski, tyle że na większą skalę. Europa niszczeje, podczas gdy my pozostajemy potęgą. Właśnie dlatego, że nie jesteśmy wolni.
Marquis de Custine początkowo podziwiał skuteczność caratu. Podczas gdy we Francji całymi latami dyskutowano o odbudowie teatru, w Rosji strawiony przez pożar Pałac Zimowy odbudowano w ciągu zaledwie roku. Wkrótce jednak poznaje kulisy tej odbudowy.
Prace we wnętrzach odbywały się nawet podczas największych mrozów. Nieustannie pracowało sześć tysięcy robotników, z których znaczna ilość umierała z powodu wyczerpania i natychmiast wymieniano ich na nowych, którzy także ginęli. Śmierć nie czyniła żadnej szkody w postępach prac.
Pałac Zimowy. Imponujące dzieło samowoli carskiej. Występuje także w filmie Rosyjska Arka Aleksandra Sokurowa, jednego z najważniejszych współczesnych reżyserów rosyjskich. Jednym z narratorów filmu reżyser uczynił właśnie markiza Astolfa de Custine. Film Sokurowa to półtoragodzinne dzieło nakręcone w jednym ujęciu. Fakt ten zdumiewa tym bardziej, że w produkcji wzięło udział dwa tysiące aktorów, sceny były kręcone w trzydziestu trzech salach Ermitażu, a pojawiająca się w filmie muzyka była grana na żywo przez trzy orkiestry. To dzieło godne uczczenia trzystulecia Petersburga, miasta, przy którego budowie mogło zginąć od trzydziestu do trzystu tysięcy robotników, chłopów i niewolników, których car Piotr Pierwszy kazał ściągnąć pod przymusem z całego kraju. Jakże różna postawa od świata zachodniego, w którym władza ma gwarantować prawa obywatelskie. Ale czy Rosja jest częścią czy peryferiami Zachodu? A może to zupełnie inny świat? Amerykański slawista Kevin Platt w swojej książce Terror i Wielkość stawia tezę, że w rosyjskiej historii ceną postępu zawsze było cierpienie zadawane społeczeństwu przez aparat państwowy. Iwan Groźny i Piotr Wielki byli zarazem fetowani za swoje wielkie osiągnięcia i nienawidzeni z powodu nadzwyczajnej przemocy, jaką stosowali w czasie swego panowania. Bilans między pochwałą a potępieniem w ich przypadku pozostaje nierozstrzygnięty.
Владимирович Путин.
Prezydent Władimir Putin otacza się carskim rytuałem. Czy jest to nieszkodliwa megalomania, czy wyraz jego groźnych ambicji?
Ура!
Prezydent Rosji nie ukrywa także kultu dla siły wojskowej. Ostatnia defilada z okazji zakończenia drugiej wojny światowej miała rozmach przypominający Związek Radziecki u szczytu potęgi. Jak ryzykowna jest gra z Putinem, mogli niedawno przekonać się Polacy, z niepokojem obserwujący politykę Kremla związaną z katastrofą smoleńską. Mówi się, że geopolitycznym mózgiem prezydenta Putina jest Aleksandr Dugin. To wyznawca idei euroazjatyzmu i geopolityki. Ten rosyjski polityk i historyk religii jest przekonany o szczególnym przeznaczeniu Rosji.
Everything is relative, and we need, we in Russia, we could use postmodernity in order to explain to the West that if any truth is re- re- relative, so we have our special Russian truth that you need to accept as something that maybe is not your truth.
Wszystko jest względne. I my w Rosji potrzebujemy postmodernizmu, aby móc wytłumaczyć Zachodowi, że jeżeli każda prawda jest relatywna, to my mamy naszą specjalną, rosyjską prawdę, którą wy musicie zaakceptować, nawet jeżeli to nie jest wasza prawda.
Even if it's not But if the truth is related, yeah.
Nawet jeżeli to po prostu nieprawda? Jeżeli prawda jest względna, to nie oznacza, że prawda nie istnieje.
that doesn't mean that the truth doesn't exist. Yeah.
To oznacza, że prawda absolutna, uniwersalna dla wszystkich, nie istnieje.
That means that absolute truth, one for all, uh, doesn't exist.
W książce Sekularyzacja myślenia politycznego w Rosji autorzy piszą, że Dugin stawia Putinowi wybór. Albo Rosja będzie imperium, albo się rozpadnie. Według Aleksandra Dugina Rosja jest wręcz skazana na stworzenie na terenie postradzieckiej Eurazji Pax Russica. Jest to przekształcony prawosławny maksymalizm eschatologiczny, zbawienie świata jako bytu zbiorowego, a nie zbawienie jednostki ludzkiej. Czyżby Rosja chciała zostać zbawcą świata mimo strasznych czynów, do jakich okazała się zdolna? Czy raczej chodzi tu o uwiedzenie rosyjskiej opinii publicznej wizją imperium w nowych szatach? Czy Putin próbuje odbudować imperium carów?